Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Dzunior i jesteśmy na Kwadratowej Masakrze po raz kolejny. I dzisiaj po raz kolejny będziemy grać w ruletkę. Jednak dzisiaj będzie mała różnica, ponieważ graliśmy w tą ruletkę w niespełna 7-8 osób, także był niezły młyn. Zobaczycie, co z tego wszystkiego wyjdzie dzisiaj, także zachęcam do oglądania. Oczywiście zachęcam was również do tego, żeby zostawić komentarz, po sobie jakiś ślad, łapeczkę i suba z dzwoneczkiem. Idziemy oglądać.
No nie, no no stealing, co ty?
Nie no, no stealing.
Jak gramy bez Ewrona, to nikt nie kradnie.
Kurde.
A to czemu to mi wessało wszystko?
Przecież Ewron właśnie wbił.
<laughs> Sitrox ci wziął.
Co Sitrox wziął?
Sitrox, złodzieju.
Dobra, dobra, czekaj, odkładam.
Jezu, myślałem, że wsysa gdzieś to.
No właśnie chciałem tak to zrobić, żeby tak to wyglądało.
Ja nie mogę, ja byłem przekonany, że to wsysa.
Bo tam hopery pod spodem są przecież.
A.
A wy tak wrzucacie.
Dobra.
Taktyczny detektor zawsze musi być.
Okej. Wszystko odłożyłem i teraz co mam zrobić, Zaha?
Dobra, po pierwsze pytanie. Gramy na diamenty czy na bloki diaksów?
Może na diamenty na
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 początek.
Na
diamenty, bo ja nie
diamenty.
diamenty, na diamenty.
mam bloków.
Dobrze.
Będzie fan teraz, no, na diamenty.
Dobra, Szymeq, grasz z nami? Chodź grać, będzie fajnie.
Nie no, ja mam za duży level, nie, ja zbierałem całe życie.
Oj tam.
Dawaj, Szymeq, weź tam.
Chodź, Szymek,
Szymeq, przecież to
Ja mam setny i gram, dawaj,
poleć levele.
jest 10 minut na
dawaj.
Patrzę.
ekspiarce.
Ja sobie patrzę.
Odrobię ci, Szymeq.
Nie, ja mówię nie.
No chodź, Szymeq.
Ja się trochę cykam, chłopaki.
No dobra, ale chodź, Szymeq.
Ja się trochę cykam.
Chłopaki, ja się trochę cykam.
<laughs> Trochę się...
Rozumiesz, czyli jeśli dopiero jak ktoś się wyhuśta, to wtedy je możesz odłożyć.
Co to znaczy wyhuśta?
No zginie.
Zginie.
Padnie do lawy.
Aha, okej. <laughs> Dobra.
Symetrii nie oglądałeś?
Boże, myślałem, że to magister znowu się odezwał, to Dzunior, ja pierdzie.
Buhahaha.
O, normalnie to jest...
Bez kitu, ty, no ja myślałem, że ten, dobra.
No, o, Szymeq, dawaj sobie elytrą grę.
Czyli, ale stoimy na swoich tych, czy jak?
Nie, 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 tutaj się gra, tu się gra, tu się gra.
Stoisz, gdzie chcesz.
A tu się gra.
Najczęściej, najlepiej się ogląda o tutaj. Ja zademonstruję, uwaga, ja mogę zacząć.
Okej, zademonstruj.
A czekaj, ale już są powkładane są diamenty?
Czyli tak.
To czekaj, nie wkładane.
Właśnie wkładali...
To wkładamy?
Wkładamy od
No tak, no ja już rzuciłem.
Dobra, ja wkładam.
razu zaczynamy grać.
Dobra.
A, dobra, bo to leci. Okej, bo to spada. Dobra. Mhm.
To wsysa, to nie
Kto gra,
Sysa.
ja tym razem.
wrzuca. Minimalnie jeden.
To nie ty.
Trochę posysa, ale jest okej.
Już jestem, już jestem, już jestem. Dobra, o co chodzi?
No
Okej.
A co ich wypuszczuje tutaj?
gramy. Na diaksę gramy.
Dobra, Zaha,
Jawor, szykuj się, do lawy
Gramy, okej, dobra.
dawaj.
wpadniesz.
Tak. Dobrze, wchodzi jedna osoba, Ewron.
Mhm.
I teraz tak.
Mhm.
Poczekaj, Edycik, jeszcze wrócę.
Z każdym otwarciem skrzynki tam się ładuje jeden żeton.
Dobra, wróciłem.
Nie wolno jej otwierać za szybko, bo po prostu się musi załadować.
Okej.
4, 5, 5.
Ja nie gram, tylko ja obserwuję.
Jawor, ty grasz?
Boże, Szymeq się cyka.
Ja gram, ja wrzuciłem diaksiki, no.
No ja nie jestem taki chudziutki, się boję.
Czyli 5, dobra.
Ale masz piękną tą, jaką masz piękną...
Dobra. I co?
To raz.
Tą, ja... Pelerynkę.
Dwa.
Ja mam pelerynkę, no.
Okej.
Dzunior ma piękną pelerynkę.
Trzy.
A to nie Jawor jednak ma. <laughs> Ja.
I po jednym zbieramy?
Cztery.
Nie, no w sensie możesz grać tyle, ile chcesz.
I 5.
Aha.
Dzunior teraz 5 razy otworzył skrzynkę i wyjął 5 diamentów.
Tak jest.
Okej.
Ty możesz grać, wiesz, ile chcesz, tylko jak skończą, to lądujesz w...
Jeden. A, aha, okej.
Musisz mieć pod uwagę, ile kto wrzucił, tak?
A, więc
A
Dawaj,
dlatego nie mówimy, ile rzuciliśmy, bo nie wiadomo, ile z puli.
nigdy nie wiesz. Tak.
Dobra.
Tak, dokładnie.
Tak.
Ewron, ja wrzuciłem 15.
Dobra, to jest kozackie. Dobra, gramy.
Są fajne emocje, bardzo fajne.
3.
4. Dobra, 4. Pussy, ale spokojnie, to jest rozgrzewkowa.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, teraz
Pussy?
Jawor, nic się nie stało, ja
ja, tak?
Rozgrzewkowa.
Teraz ja.
oglądam, nic się nie stało na streamie, więc nie wiem czemu.
Okej.
Czekajcie, alfabet, jak to leci? E, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. To jest potem.
No teraz Sitrox, nie?
Potem jesteś ty.
Ja jestem potem, dobra.
O, mówiłem, że Jawor spłonie.
No dlaczego ja zawsze tonę?
Standardowo. Ja mam standardowo.
Ale to było oczywiste.
Easy. Ej, dobra, fajne to jest.
I gramy następnego od razu.
Jestem po Jaworze, to jest spoko.
Jawor zawsze zaczyna.
Dobry alfabet, dobrze, że alfabetycznie lecimy.
Dobra, okej. Każdy wrzucił? Każdy wrzucił?
Tak.
Tak. Dobra, czyli Dzunior zaczyna.
Dobrze, dobrze.
Nie, nie, nie.
Nie, ja
Jawor,
Nie, nie.
zaczynam.
Jawor.
Bo Jawor
Tak,
Jawor
zginął, od
ja
zaczyna.
Jawora i dalej.
Okej.
zginąłem, dlatego ja zaczynam.
Dobra.
Tak, także lecimy.
Dobra. Fajna rakieta, Jawor, na plecach.
Dzięki, dzięki.
Uuu.
3, 4, o, dobra.
Dawaj do pięciu, dawaj do pięciu.
Pa, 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 pa.
Nalajcie.
No Jawor
Jest 5 osób.
Szymek, ty grasz, czy nie?
i tak już nie masz nic do stracenia, stary.
Szymek, grasz, czy nie?
Jak nie gra.
Nie, ja nie gram.
No.
No.
Liczy ile brać.
Dalej wyciągnij jeszcze z dwa, wyciągnij jeszcze z dwa.
A ile Jawor wyjął?
7 mam.
10 nie wyciągniesz
Dawaj jeszcze jeden.
Nie wyciągniesz
10.
Nie wyciągnę
10.
Dawaj, do
10?
Nie ma opcji.
10.
Ej, czemu ten nie? Okej. 10. Siema.
<laughs>
Siema.
Ja. No.
Kto teraz? <laughs> Sitrox.
Ja.
Teraz Sitroxik.
Dawaj Sitrox. Teraz Sitrox 10 wyci.
O nie!
Naprawdę?
Najgorzej.
Nie wiem, bo ma.
Ale idealnie Jawor to zrobiłeś.
Zabierz jeszcze tak z 5 musisz, stary.
5 jeszcze?
Łohoho.
Bo inaczej nam się nie opłaca w ogóle, weź.
Nie no, jak 6 osób gra Sitrox, ja wrzuciłem
Dobra. Raz.
W ogóle co masz do stracenia zresztą, już zginąłeś i tak.
sam 6, no to możesz, wiesz, 10.
No nie!
<laughs>
Taka gra z wami, to jest jakiś skam totalny, panowie, no. Szanujmy się. Szanujmy się trochę, błagam.
Pięknie.
Sitrox, dawaj, 5, wyciągaj.
Nie no, 5 minimum, Sitrox, już więcej nie wyciągaj.
Dobra, Sitrox, już i tak jesteś na plus. Uciekaj.
Ale jak każdy wrzucił po jednym, to 5 też mu nic nie da, bo i tak spadnie.
O!
Dobra, uwaga.
Dawaj
Czekaj.
Dawaj, wyciągnij.
Sitroxik.
Ile masz już, Sitrox?
No nie, no jak wy na bank się po...
Ile wrzucił? Ile wziąłeś?
4 wziąłem.
Dawaj tego piątego i wyłaź.
Ostatni, ostatni Sitrox.
No nie, no wróciłem ci tak, nie mam z nimi. Ja pierdzielę.
Easy peasy.
<laughs> Nie no. Dobra, jeszcze raz panowie.
Oni chcą zabrać po prostu te diamenty dla siebie.
Sitrox, lepiej nie być
Ja nie
Zabierz.
łasym.
Nie bierz 5.
mogę.
Bierz 5 i wychodź.
Czekajcie panowie, bo jest problem.
Bierz 5 i wychodź.
Dwa razy spadłeś, wstyd, nie wracaj do kraju, jak będzie
Czekajcie.
Bierz 5 i wychodź.
więcej.
Jest problem, zbagowała się skrzynka i teraz jak otworzę, to będzie...
Jak nie zabierzesz...
A tak, bo jak za szybko otwierasz, to czasem tak jest, że się
Bierz 5 i wychodź.
Sitrox, zabierz, musisz mieć
buguje i teraz będą dwa.
Taki łasy, że...
5. Jak nie zabierzesz 5, to w ogóle mi się nie pokazuj na oczy. Musisz mieć 5 minimum.
Ty, mam 5, stary.
Wychodzi?
Mam 5, ale teraz...
Dobra, to już, już, już.
Nie,
To wychodź
Nie, to już wychodź,
teraz na grubo wiecie.
już.
już wychodź, już wychodź, już wychodź.
No, weź Sitrox więcej, tak żebyś, wiesz, spalił się znowu.
Teraz na grubo wjechaliście. Dobra, nie, dobra.
Już sobie daj spokój.
Dokładnie, z naszymi diaksami.
Elo?
Co teraz?
Dobra, Szymuś, idę za twoim głosem.
Teraz Zaha
Dawaj Zaha.
Widzisz.
Czai.
Teraz Zaha zabierze 2 i
Ile wziąłeś, Sitrox? 4?
Ja
od razu.
5.
wziąłem 5, 5 wziąłem.
Zaha zabierze 3.
Pa, jak ale wrzucił.
Ten co wleciał!
Bo wrzucał chłop.
Ale w życiu mówiłem, Szymek, żeby grać.
Ma pewność ile wrzucił.
O, przeliczył się.
Ja cię przeliczył.
Tak, tak, jasne, grać.
Przeliczył się.
Mhm.
Przeliczył się Zaha.
Zbugowały mi się, kurde.
To, co się działo, zobaczę dopiero za minutę, więc to niemożliwe, <laughs> że to nie widziałem.
A, faktycznie.
Dobra, ja zaczynam.
No, Zaha, zaczynaj.
Dawaj, Zaha czai.
Dawaj.
Zaha, ty tak nie obczajaj to tak.
Ja muszę wyjąć dwa przynajmniej.
3, 4, 5.
Dawaj jeszcze. Nie no, jeszcze jednego Zaha.
Pewnie.
Ale Zaha
Więcej jeszcze musisz.
Leci 5.
speniałeś, speniałeś, speniałeś.
Teraz Dzunior.
Junior, junior, junior.
O kurde, ale wrzucił, ale wrzucił.
6.
Ale poleciał.
Ktoś na czacie przewidział, że równo o północy Jawor
Teraz Ewron.
I gitara.
umrze jak coś, więc zobaczymy.
<laughs>
Czekajmy jeszcze 2 minuty, jak chcecie.
<laughs> O nie.
<laughs>
Równo o
A może być tak naprawdę
Ale
północy.
jego tura.
Ewron leci. Musiał dużo wrzucić, zobaczcie, jak pewnie otwiera.
Ta, wrzucił, wrzucił, wrzucił.
Pewnie, elegancko.
Zobaczcie, jak pewnie no.
Ale ja pierdzielę, Ewron.
Ale nawrzuca Ewronik.
Odważny, dobra, ile Ewron wziąłeś?
5. 5, 5, 5.
Dobra.
Jawor, Jawor, ty poczekaj do tej północy, co?
No właśnie, weź
Poczekaj.
Bez kitu.
stary, bo za szybko zginiesz.
Poczekaj do północy, no.
Albo przez 2 minuty
Ale
Ale gruba
wyjmuj.
dawaj, Jawor, no każdy bierze 5.
pula, gruba pola.
Jawor, każdy bierze 5.
Jawor, każdy bierze 5.
Każdy bierze 5.
Jawor, każdy może bierze i 5, ale ty jesteś Jawor, ty musisz zabrać 25.
No ja już mam 5 ogólnie. Ja muszę więcej. Okej, dobra.
25. Ja widziałem, ile Sitrox wrzucał, on
Dobra, biorę więcej.
Co?
tam wrzucał 2 staki, stare.
Jawor, tam stak jest, co
Na chill.
Tam jest tak?
najmniej. Tak.
Tam jest stak co najmniej, stare.
Stak dirtu.
Mam już 8. Mam już 8.
Dawaj, do dychy leć, do dychy leć.
Jawor, serio, no oni tak wrzucali dużo, że ty nie masz w ogóle co ten.
10. 11.
Jawor, ja ci dorzucę tutaj od mojej puli, mimo że nie gram 4 diamenty kolejne jeszcze, zobaczysz.
12. 12. 13.
Ja dorzucam tutaj dla ciebie, Jawor.
Jeszcze jest 21.
Ale, dobra, Jawora tutaj dorzuciłem jeszcze moje diamenty.
Ej, co się dzieje?
Czekaj, czekaj.
Ta maszyna jest popsuta jakaś? Już mam 15 diaksów.
Nie, jest bardzo gruba
Nie, na pewno
Dobrze
pula teraz
się popsuła, czekaj.
jest.
wjechała.
Okej, no to dobrze, ja się cieszę.
Teraz gruba pula. Ja ci mówię, Jawor, ja bym przynajmniej pół staka na twoje miejsce wyciągnął.
Wiesz co, czytam, ale tak troszeczkę wolniej teraz, wiesz?
No ja wyciągam cały czas.
Jawor, to bieganie ci nic nie pomoże.
Pół staka.
Ja wiem o tym, ale to tak wiesz, ja po prostu się stresuję.
Psychika lepiej działa, nie?
Ty, Jawor, jakieś zaklęcia robisz, że za każdym razem się cofasz
Emocje, emocje.
Tak.
do drzwi i wracasz?
Taniec ognia, ja.
<laughs> Voodoo.
To nie jest papugi normalnie jakiś.
A, nice.
I poszedł.
Dobra, save.
Typowy Jawor.
I po klawiaturze.
No na live będzie północ, na live będzie północ już, więc... Czyli na początku jakby gramy, jak będzie się powtórzy, że 3 osoby mają to samo, to one walczą wtedy o właśnie to pierwsze miejsce i tak dalej, nie?
Okej, dobra. To wpisujemy na czacie i na 3, 4 enter.
Tak, tak, tak.
Całe słowo czy
Tak?
Ja wam powiem, kiedy klikać jak coś, nie?
skrótek?
Ja mam gotowe, już wiem.
Dobra, gotowe mam.
Ja powiem.
Ja papier biorę, ja biorę papier.
To uwaga.
Dobra.
Okej, dobra. 3, 2, 1, enter.
Dobra, co się powtórzyło?
Kamień się powtórzył.
Kamień trzy razy, czyli Zaha i Sitrox, przykro mi, nie tym razem.
No nie.
Nie tym razem.
I my teraz we trójkę, tak?
Ewron, Jawor i Dzunior, tak.
Ale czekaj, przecież papier niszczy kamień.
Czemu my to... Wrzuciliśmy już diaksy, czy nie?
Ale bo chodziło ile, co się najczęściej powtórzy.
Ale nie, to...
I wtedy ludzie grają, bo tak to...
A.
No teraz tak, bo zasady...
Kamień się powtórzył trzy razy, kamień się powtórzył trzy razy, papier dwa razy.
A, to o to chodzi.
I teraz dopiero są
Aha.
Dokładnie.
zasady papier, kamień, nożyce.
Teraz są dokładnie, teraz
A to trochę dziwne, bo teoretycznie chyba...
Dobra.
Dobra, czyli poczekajcie, kto gra z kim?
Ale dobra, jak chcecie.
Ja, Jawor i Dzunior teraz walczymy papier, kamień,
Tak, tak.
Ja?
nożyce.
Teraz wy w trójkę.
Ale to
Okej, dobra.
Dobra.
chodźcie wagonik zróbmy, panowie. To jest szybkie.
Albo zróbcie wagoniki w trójkę.
To papier, kamień, nożyce.
Dobra, okej, poczekaj.
Czyli Ewron, Jawor i kto teraz?
Mhm.
I Dzunior.
I ja jeszcze.
Dobra.
Dobra. Dobra. Niech ktoś odlicza?
No, ready.
Lećcie. 3, 2, 1, już. Nożyce, kamień, kamień.
No nie!
No dobra, to ja i Dzunior walka.
I Ewron i Dzunior jeszcze jest walka o pierwszy.
Ewronik, Ewronik, chodź no tu.
A, Ewron i Dzunior.
Ale panowie, wrzuciliście już diaksy do tego, czy nie?
Tak, ja już rzuciłem cały stack.
Jo.
Dobra, dobra.
Dobra. Wrzucone, wrzucone. Dobra, ja mam gotowe.
Dobra.
Dobra, czyli jak coś, to Jawor, ty jesteś trzeci w kolejności, nie?
Niech ktoś odliczy.
Chyba tak lecimy. 3, 2, 1, już. O, remisik. To jeszcze raz.
Uuu.
O!
3, 2, 1, już.
O!
<laughs>
To jest walka, wiecie, umysłów teraz. Kto pierwszy zmieni.
Dobra, no.
3, 2, 1, już.
Ja
Kurwa.
No nie, no to jest niemożliwe.
pierdolę.
Ej, ale co oni coś napisali, bo miałem laga, ale nie wiem.
Tak, napisali papier obydwoje.
Tak.
To dobra, to jeszcze raz.
Lecimy, odliczaj.
3, 2, 1, już.
A.
A!
Aj, jednak
Wyciągane jest!
Ewron zaczyna.
No i jest, Ewron zaczyna.
Gruba pula.
ale będzie wyciągane.
No to wchodzę.
Okej.
Zaha i Sitrox muszą między sobą ustalić, kto jest.
Uwaga.
Easy poszło.
To możecie papier, kamień, nożyce. Zaha i Sitrox teraz.
To dawaj Zaha i Sitrox,
Tak, dawaj,
To następny.
kamień, papier, nożyce.
dobra.
O, już
Chodź, Zaha, uwaga.
To nie jest zła, to nie jest zła.
nieważne. <laughs> Właśnie wpadł.
Wywalił.
To nie jest zła gruba pula.
A ja standardowy Jawor.
I elegancko.
Ale to ej, jakie
Jawor.